I chcemy też móc wydawać pieniądze na inne rzeczy. Nie chcemy, to jest ogromna ilość pieniędzy, a to, co zrobiła administracja Bidena, było straszne. Dali pieniądze, ale nie miały one zabezpieczenia. Europa, jak wiesz, dała znacznie mniej pieniędzy, ale miała zabezpieczenie. Było to w formie pożyczki. Oni odzyskują swoje pieniądze, a my nie. A teraz przynajmniej jesteśmy chronieni, ponieważ amerykański podatnik musi być również chroniony, ale uch, to jest niezwykła umowa dla Ukrainy, ponieważ mamy teraz dużą inwestycję w ich kraju, a to, co mają, ma niewiele osób i jesteśmy w stanie naprawdę postępować z bardzo, bardzo nowoczesnymi technologiami i wieloma innymi rzeczami, w tym uzbrojeniem, uzbrojeniem, które zamierzamy użyć w wielu miejscach. Ale tego potrzebujemy dla naszego kraju. To pozwala, to nam pozwala to zrobić. Czy będziecie kontynuować, czy będziecie kontynuować? Tak, przepraszam. Przepraszam. M, mogę wysłać pomoc wojskową? Tak, proszę, kontynuuj. Uch, jeśli mogę, tak. Tylko uch, tak, więc w dokumencie jest jeden z bardzo ważnych punktów, jeśli mówimy o biznesie na zachodnim brzegu. Nigdy nie mieliśmy terminali L N G na Ukrainie. Ten dokument otworzy, to znaczy następny dokument, ale w każdym razie tutaj odnawianie, prezydent Zełenski, czy czujesz, że U S A są po twojej stronie, że prezydent, że prezydent Trump jest po waszej stronie w tym, uch, w tym momencie? Co? Jak myślisz, on chce wiedzieć, czy myślisz, że to trochę głupie pytanie? Chyba, chyba nie bylibyśmy tutaj, gdybym nie był.
Nie, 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 nie. Ja...
Ale u, myślę, że, myślę, że Stany Zjednoczone po naszej stronie od samego początku okupacji, mm, i myślę, że prezydent Trump po naszej stronie i, i oczywiście, uch, nie jestem ca, jestem pewien, że prezydent Stanów Zjednoczonych nie przestanie. Wsparcie to jest kluczowe dla nas. To jest ważne dla nas, tak? A Putin, prezydent, mówi o ludziach i żołnierzach, którzy umierają, ale oni przyszli na nasze terytorium, przyszli na naszą ziemię. Oni zaczęli tę wojnę i muszą ją zakończyć. I myślę, że to jest pytanie, naprawdę najważniejsze pytanie, czy prezydent Trump, mam nadzieję, tak, uch, z innymi sojusznikami zatrzymać Putina, wycofać tych wrogów, naszego wroga, wycofać te wojska z naszej ziemi. I myślę, że pytałeś o historię. Myślę, że jeśli prezydent lub gdy zatrzyma Putina, jeśli prezydent Trump przyniesie pokój do naszego kraju, myślę, że wygra tę wojnę, dobrze? Mieliśmy bardzo, bardzo...
Będą rozmowy, panie prezydencie. Panie prezydencie, co z pomocą wojskową? Czy się pan zgadza? Prezydent, pan, pan, uh, prezydent Zełenski właśnie powiedział, że nie będzie kompromisów z uh, um, Władimirem Putinem. Wspaniale. Um, Chciałem zapytać was oboje. Po pierwsze, czy są jakieś kompromisy, które waszym zdaniem prezydent Zełenski będzie musiał podjąć? A prezydent Zełenski, czy jest coś, co może pan zaoferować lub przynieść na stół negocjacyjny, na przykład wybory? Dziękuję. Myślę, że zawsze trzeba będzie robić kompromisy.
Kompromisy. Nie można zawierać żadnych umów bez kompromisów, więc z pewnością będzie musiał pójść na pewne kompromisy, ale miejmy nadzieję, że nie będą one tak duże, jak niektórzy uważają, że trzeba będzie je zrobić. To wszystko. To wszystko, co możemy zrobić. Jestem tutaj jako, jako arbiter, jako mediator do pewnego stopnia między dwiema stronami, które były, uch, bardzo wrogie, mówiąc delikatnie. Były bardzo wrogie. Była okrutna wojna. Była okrutna wojna. Wiesz, to jest bardzo wyrównane pole bitwy i te kule lecą. A jak mówiłem wiele razy, rozmawialiśmy o tym z Pete'em, wiele razy jedyną rzeczą, która zatrzymuje te kule, jest ludzkie ciało. A w przypadku, o którym mówimy, to generalnie młode ludzkie ciała zatrzymują wiele kul. To jest równe, dlatego to jest wspaniała ziemia rolnicza. To jest wspaniała ziemia, to jest wspaniała ziemia rolnicza, ale jest bardzo mało ochrony przed kulami, które są oraz innymi rzeczami, które są wystrzeliwane. Więc uch, wszystko, co mogę zrobić, to uch, sprawdzić, czy mogę wszystkich skłonić do przy stole i dojść do porozumienia. I myślę, że ostatecznie osiągniemy porozumienie. W przeciwnym razie prawdopodobnie nie byłbym tu dzisiaj. Panie prezydencie, mam do pana dwa pytania. Czy uważa pan, że ostatecznie pana dziedzictwem będzie bycie rozjemcą, a nie prezydentem, którym my, które wprowadziły ten kraj w kolejną wojnę i zakończyły wojny zagraniczne? I mam proste pytanie, mam nadzieję, że tak się stanie. Mam na myśli, mam nadzieję, że będę o, zapamiętany jako człowiek pokoju. Uch, to byłoby coś wspaniałego, gdybyśmy mogli to osiągnąć. Robię to, aby przede wszystkim ratować życie. Po drugie, aby zaoszczędzić dużo pieniędzy, ale uważam, że to jest o wiele mniej ważne. Więc mam nadzieję, że będę... Dziękuję, Brian, za to pytanie. To było miłe pytanie. Mam nadzieję, że będę znany i uznany za człowieka pokoju. To byłaby wielka rzecz do rozwiązania. To jest bardzo niebezpieczna sytuacja. Wiecie, to mogłoby prowadzić do trzeciej wojny światowej. To jest, to jest... To zmierzało w złym kierunku. Jeśli te wybory byłyby przegrane, jeśli byśmy ich nie wygrali, a wygraliśmy je bardzo, to był mandat. Wygraliśmy każdy stan wahający się, wygraliśmy głosowanie powszechne o miliony i miliony głosów. Wygraliśmy wszystko. Uch, okręgi. Spójrz na obszary czerwieni, spójrz na mapę. To był wielki mandat i uch, to jest jedna z rzeczy. Powiedziałem, załatwimy to. Gdybyśmy nie wygrali, myślę, że to mogłoby się bardzo dobrze skończyć trzecią wojną światową, a to nie byłoby, to nie byłaby dobra sytuacja. Jakie było twoje drugie pytanie? Moje drugie pytanie do prezydenta Zełenskiego. Tak. Czy kiedykolwiek, dlaczego nie nosisz garnituru? Dlaczego nie mogę powiedzieć, jeśli jesteś na wysokim stanowisku w tym kraju i odmawiasz noszenia garniturów na takie okazje? Czy masz garnitur? Tak, mam problemy. Wielu Amerykanów ma problem z tym, że nie naprawdę szanujecie. Nie mam takiego objaw respektu dla tego urzędu. A założę garnitur po zakończeniu tej wojny. Okej, tak, może, może coś takiego jak twoje, tak, może coś, coś lepszego, nie wiem, zobaczymy, może coś tańszego wtedy.
Tak, dziękuję, dziękuję. Prezydent Zełenski, prezydent Zełenski, tak, proszę. Czy planuje pan wysłać więcej broni do Ukrainy, jeśli nie będzie pokoju? Tak, dostarczymy broń do Ukrainy. Tak, oczywiście mam nadzieję, że nie będę musiał wysyłać zbyt wiele, ponieważ mamy nadzieję, że to się zakończy. Liczymy na szybkie zakończenie tego. Uch, nie cieszy nas wysyłanie dużej ilości broni, cieszy nas perspektywa
Żeby zakończyć wojnę, abyśmy mogli e, robić inne rzeczy. Ale e, bardzo doceniamy porozumienie, bo potrzebowaliśmy tego, co mieli i traktujemy, wiecie, nasz kraj jest teraz traktowany sprawiedliwie. Biden tego nie zrobił. Biden nie wiedział, co do diabła robi. To nigdy nie powinno się było wydarzyć. To nigdy nie powinno się było zacząć. Ale, e, wiecie, oczywiście odpowiedź brzmi tak, ale miejmy nadzieję, że nie będziemy musieli wysyłać dużo, ponieważ nie mogę się doczekać, żeby to załatwić. Załatwić to szybko, bardzo szybko. Czy to oznacza, że nie przeszkadzają ci gwarancje bezpieczeństwa, panie prezydencie? U, nie chcę jeszcze mówić o bezpieczeństwie, ponieważ chcę doprowadzić do zawarcia umowy. Wiesz, wpadasz w tę samą pułapkę jak wszyscy inni. Milion razy powtarzałeś to samo. Chcę doprowadzić do zawarcia umowy. Bezpieczeństwo jest takie proste. To około dwa procent problemu. Uch, nie martwię się o bezpieczeństwo.
Już martwię się o sfinalizowanie umowy. E, bezpieczeństwo to łatwa sprawa. Bezpieczeństwo jest bardzo dobre. Wszyscy przestali strzelać. A czy teraz Europa umieści tam ludzi? Wiem, że Francja to zrobi. Wiem, że Wielka Brytania to zrobi. Wiem, że inne kraje to zrobią, a one są tuż obok. My się nie zobowiązaliśmy, ale możemy teoretycznie, wiecie, mamy zabezpieczenia w innej formie. Będziemy mieć tam pracowników, którzy będą kopać, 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 zabierając tę uh, surową ziemię, abyśmy mogli stworzyć wiele wspaniałych produktów w tym kraju. Uch, więc w tym sensie masz coś, ale jeszcze tego nie ustaliliśmy. Powiem, uch, rozmawiając z Francją i rozmawiając, uch, i byli tu, jak wiesz, w zeszłym tygodniu i właśnie wczoraj, uch, oni zobowiązali się do dużo bezpieczeństwa. Nie sądzę, że będzie potrzebne dużo bezpieczeństwa. Uważam, że kiedy ta umowa zostanie zawarta, to będzie koniec. Rosja nie będzie chciała wracać i nikt nie będzie chciał wracać. Prezydent, kiedy ta umowa się skończy, naprawdę wierzę, że ta umowa się skończy.
Tak, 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 dziękuję, dziękuję bardzo.
Pytanie? Tak. Proszę, kontynuuj.
Panie prezydencie, dziękuję, u, dziękuję tak za e, przybycie do waszej e, Starmer w Białym Domu w ubiegłym tygodniu.
Proszę, tak.
Tak, częścią e, tego było ma, e, ponowne zaangażowanie z Rosją poprzez stosunki dyplomatyczne, coś, czego poprzednim e, przywódcom brakowało odwagi, by zrobić. Co dało ci moralną odwagę i przekonanie, by zrobić krok naprzód. Kocham tego gościa. Z kim jesteś? One uh, American News Day. Uh, cóż, dlatego ich lubię. One American News robi świetną robotę. To bardzo podoba mi się pytanie. Myślę, że to bardzo dobre pytanie. Tak jest. To droga do pokoju.
Jest droga do rozwiązania problemu i czuję, że jako głowa tego kraju mam obowiązek to zrobić. Dodatkowo, wiesz, jesteśmy bardzo zaangażowani. Zostaliśmy zaangażowani. Uh, Szkoda, że się zaangażowaliśmy, bo nie powinno być żadnego zaangażowania, bo nie powinno być żadnej wojny i nie powinno być siódmego października. To nigdy nie powinno się zdarzyć. Jak wiesz, Iran był bankrutem. Nie mieli pieniędzy, żeby dać Hezbollahowi. Nie mieli pieniędzy, żeby dać Hamasowi. Byli kompletnie spłukani. A potem za rządów Bidena stali się bardzo bogaci. Przeszli od braku pieniędzy do trzystu miliardów dolarów w okresie czterech lat i oddali dużo z tych pieniędzy i widzisz, co się stało, i to też jest prawdziwy bałagan, który mamy nadzieję rozwiązać. Ale uch nie, doceniam twoje pytanie, bra.
Dziękuję bardzo. Po prostu czuję, że mam obowiązek spróbować, uch, zrobić coś, aby zatrzymać śmierć.
Jeśli mogę, a, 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 jeśli mogę odpowiedzieć, tak, jeśli mogę odpowiedzieć, przepraszam. Proszę kontynuuj, proszę, proszę. A tak przy okazji podoba mi się twoje ubranie. O, naprawdę, nawet ja ma...